Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, wczoraj wysnułem taką śmiałą teorię spiskową, że może ryby w Dzierżnie Dużym i w kanale Gliwickim są specjalnie eliminowane, aby po prostu w przyszłości nie było niepotrzebnych afer, skandalów i tak dalej, aby po prostu te ścieki było można spokojnie i bez większych kosztów dalej ładować do ekosystemu. Oczywiście no, stwierdziłem, że to jest tylko taka teoria spiskowa, bo myślę, że to jakieś jest szaleństwo, a ja jestem zapewne po prostu wariatem, że sobie tak pomyślałem. Ale moi drodzy, chcę wam coś pokazać. Spójrzcie na to. 18 sierpnia 2024, mamy tutaj na gov.pl informację, proszę bardzo. Podsumowanie eksperymentu neutralizacji złotej algi. Trwa eksperyment, najważniejsze informacje. Zatrzymujemy rozlanie się zakwitu złotej algi do nurtu Odry. Na zbiorniku Dzierżno sytuacja jest trudna. Eksperyment wypadł pomyślnie, to wnioski z pierwszych podsumowań naukowców. Eksperyment z perhydrolem to szukanie doraźnych środków do walki z zakwitami i tak dalej, i tak dalej. Pobrano około 7000 próbek. No ogólnie no coś pięknego. Widać, że rząd po prostu działa sprawnie i jest elegancko. Co więcej, w tym roku powstanie pierwszy kompleksowy plan budowy inwestycji w urządzenia ocalające tam, gdzie są one zasadne. No to kurczę, bijemy brawka, faktycznie ktoś pierwszy wprost powiedział, że to nie tylko złota alga, tylko że mamy problem po prostu z czystością wody. No to tak pozytywne ogólnie bardzo. No ale was przystopuję, jeśli jesteście już tacy pełni entuzjazmu i się cieszycie, to was niestety przystopuję, bo teraz spójrzcie na to. Moi drodzy, również strona gov.pl, tylko inna data, inny tytuł. Neutralizacja złotej algi w kanale Gliwickim. Podsumowanie działań. No i spójrzcie na datę. 30 maja 2023. Resort Klimatu i Środowiska koordynuje działania zaradcze związane ze zwalczaniem złotej algi. To kolejny etap planu opracowanego w MKiŚ. Korzystając z doświadczeń w Wielkiej Brytanii i USA, podjęliśmy działania, wykorzystując doświadczenia zagranicznych naukowców związane z neutralizacją złotej algi i wytwarzanej przez nią toksyny. W warunkach laboratoryjnych preparaty dały dobre rezultaty. Mamy nadzieję, że prowadzone działania dotyczące neutralizacji złotej algi będą skuteczne, mówiła minister Anna Moskwa podczas spotkania z dziennikarzami. I teraz najważniejsze. Na śluzie Sławęcice dozowany był nadtlenek wodoru. W warunkach laboratoryjnych wykazał dużą skuteczność w zwalczaniu złotej algi.
Moi drodzy, to nie jest inny eksperyment, to jest ta sama substancja. Za podesłanie linka bardzo dziękuję Rafałowi Jabłońskiego z portalu wędkuje.pl. Jaki z tego można wysnuć wniosek? Ja to odbieram w sposób następujący. Albo ktoś ma nas za totalnych debili, albo my mamy po prostu do czynienia z totalnymi debilami, albo jest jeszcze trzecie wyjście. Może faktycznie to wszystko jest wytruwane celowo. Co wy o tym sądzicie? Zobaczcie, to wszystko ogólnie składa się w kupę. Jezioro Dzierżno Duże było zawsze taką czujką. To było najlepiej oczyszczające się jezioro w Polsce, taki no wręcz ewenement podobno na całą Europę, bo do jeziora Dzierżno Duże. I to też mi zwrócili uwagę koledzy wędkarze, którzy do mnie dzwonili, że przecież ten cały syf, te zasolone wody były ładowane do tego jeziora i do rzeki Kłodnicy przez ostatnie dziesięciolecia dosłownie. Tam najgorsze paskudztwa się dostawały i ekosystem sobie z tym radził, moi drodzy. Nie padały ryby w Odrze. Mimo tego, bo mówi się, że bo to najniższe stany wód od Bóg wie jak długiego czasu, tak niskie stany wód albo prawie tak niskie bywały w poprzednich latach i nic złego się takiego nie działo, więc musimy sobie zadać pytanie, jak potworny syf jest lany od roku 2022 czy 2021 do wody, jak to się musiało potwornie skumulować wszystko, co oni tam leją, że ten niesamowity ekosystem, który sobie tyle lat dawał z tym radę, po prostu nie wyrobił, nie wytrzymał, zrobił się niewydolny i te wszystkie ryby w końcu szlag trafił. No i spójrzcie, no mamy pierwszą czujkę, tutaj no rzeka Kłodnica, tu mamy kanał Gliwicki, tu zawsze było można obserwować, jak coś się działo, to tu były wszędzie ryby, które na to reagowały i było widać. Widzieli to wędkarze, widzieli to spacerowicze. Teraz nikt nie zalarmuje, bo tam już nic nie będzie i będzie święty spokój. Czy jest to możliwe? Możemy sobie dalej zadawać pytanie. No niestety niewątpliwie. Ktoś tu z nas próbuje robić debili. Ja mam Jeszcze jedna rzecz. A gdzie jest tutaj Polski Związek Wędkarski? Moi drodzy, bo Polski Związek Wędkarski bierze w tym cały czas udział. Czy nikt z Polskiego Związku Wędkarskiego nie wiedział o tych badaniach z zeszłego roku? Przecież tam też byli ludzie zainteresowani tym wszystkim, śledzili tą sprawę. Po co było robić te wszystkie eksperymenty teraz, jeśli gotowe rozwiązanie leżało sobie na stole? Może to po prostu jest sprawa polityczna, bo trzeba ogłosić sukces tej partii rządzącej, a po co byłoby się przyznać, że to poprzednia partia rządząca miała już jakieś rozwiązanie gotowe. Ja tu chcę być cały czas apolityczny, nie chcę się w to wpierdzielać, nie chcę, abyście mi tu pisali w komentarzach, że <clears throat> ta partia lepsza czy tamta, bo ja uważam, że obie są po prostu o kant dupy potłuc i się do pchania karuzeli nawet nie nadają, a to, co się dzieje nad wodą, jest właśnie pokłosiem tego parszywego po prostu popisu, na który głosujemy od lat. Pewnie nie wszyscy, ale duża część z nas da się cały czas robić po prostu w balona. Jeszcze tak na koniec. Wczoraj na kanale Zero pojawił się pierwszy materiał o Dzierżnie Dużym, taki wprowadzający, przedstawiający w ogóle to, co się wydarzyło nad tym jeziorem, tą katastrofę ludziom, którzy nie są związani z wędkarstwem ani z ekologią, ale dokładnie pokazujący, jakiej wielkości jest to katastrofa. Mam nadzieję, że już zaczęło się poważne śledztwo dziennikarskie. Panie Krzysztofie Stanowski, jeśli się pan tym zajmie i przedstawi nam za jakiś czas, co tutaj tak naprawdę się wydarzyło, z czym my mamy do czynienia i kto jest za to odpowiedzialny, będzie pan miał za sobą rzeszę kolejnych oddanych fanów i widzów, bo nas wędkarzy jest ponad 2 miliony. Jak pan widzi, na razie cierpią po prostu zwykli wędkarze, a oczywiście najbardziej ci, którzy podczas tych upałów muszą się taplać w tej śmierdzącej zupie i Bogu ducha winni wyławiać podbierakami te martwe ryby. Jest to po prostu przerażające. A jeszcze w kwestii tego planu inwestycji na urządzenia odsalające tych wód kopalnianych, o których jest mowa na stronie gov.pl. Oczywiście mówię o tym artykule najświeższym, który się ukazał wczoraj. No to tak sobie <laughs> jeszcze pomyślcie. Wiecie, ile to będzie trwało?
Od 2020 roku minęło już tyle czasu, zobaczcie, nic nie zrobiono. Oczywiście wszystko na ostatnią chwilę, a że teraz problemu z rybami nie będzie, bo tych ryb właściwie nie ma, to tak wiecie, no, są plany, zanim to wycenią, <laughs> wybudują, albo w ogóle jeśli cokolwiek wybudują, to na spokojnie <laughs> dwie kadencje zlecą. Dziękuję wszystkim za uwagę i miłego dnia.